Około godziny jedenastej dwadzieścia dyżurny stanowiska kierowania komendanta miejskiego P S P w Łomży otrzymał zgłoszenie o osobie, która w okolicy tutaj mostu Hubala w Łomży weszła do rzeki Narew, no i nie wynurzyła się. Zdarzenie zgłosili pracujący obok robotnicy bezpośrednio do naszej grupy wodno-nurkowej, która też tutaj w tym rejonie prowadziła swoje ćwiczenia. Dyżurny stanowiska kierowania natychmiastowo wysłał dodatkowe siły i środki w postaci zastępu J R G Łomża oraz O S P Piątnica ze sprzętem dronowym, składem oraz pojazdem terenowym. Dodatkowo O S P Piątnica w Piątnicy zwodowała swoją łódź ratowniczą. Po około godzinie człowieka udało się namierzyć pod wodą, około dwieście metrów od miejsca, w którym wszedł. Został natychmiastowo wydobyty z wody i trwa akcja reanimacyjna. Ze względu na niską temperaturę wody tutaj szansa na przeżycie wzrasta, gdyż wszystkie funkcje życiowe takiej osoby spowalniają i, że tak powiem, działa to na plus, że takiego człowieka można uratować. Przybyły na miejsce zastęp ratownictwa medycznego przejął osobę, dalej kontynuował czynności reanimacyjne. Obecnie ta osoba została karetką przetransportowana do szpitala.